Cześć chłopaki, cześć dziewczyny. Witam Was pięknie, kochani, w aurycznym, przecudownie, przepięknie i wiosennie, nadmorsko oraz wietrznie. Kochani, dla Was dzisiaj to intro, dla Was dzisiaj to, przes- to przesłanie również z nim związane, dlatego że planuję w plenerze po raz pierwszy w tym roku przygotować dla Was czytanie właśnie to miesięczne, właśnie związane chociażby z miesiącem majem, który jest tak wyjątkowy. Dziękuję za wszystkie Wasze komentarze, za każdą Waszą uwagę, za każdą Waszą obecność, za to, że jesteście i niech przypływa do Was tylko to, co dobre, niech przypływa do Was to, co Wam potrzebne, czasami oczyszczające, czasami nawadniające, może pobudzające, dynamiczne. Tak jak to morze, głębokie, przepiękne, czyste. Chciałabym dzisiaj do Was się trochę odnieść w kontekście pewnych, pewnych takich transformujących dla nas wszystkich być może informacji czy przekazów. No i tak się akurat złożyło w tym momencie, że jestem nad morzem, że mogę przy tej bardzo wietrznej i wierzcie mi, bardzo zimnej pogodzie do Was się odezwać. Ręce mi marzną, jestem bardzo ciepło ubrana. Mam nadzieję, że wytrwam, bo chciałabym pokazać Wam te czytania w tym, w tej aurze tego pięknego, słuchajcie, słońca, tego wspaniałego wiatru, tak żebyście zebrali sobie te informacje, które widzicie wizualnie, a więc bodźce i wizualne, i moje słowa, znaki, sygnały, impulsy. Pamiętajcie, to jest aura. Aura nie zawsze oznacza, że jest to jota w jota powiedziane słowo, które opisze daną sytuację. To są właśnie te między słowami ukryte drobnostki, a czasami jakiś zarys. Pamiętajcie, że informacja, przekaz, aura, prognoza to jest tylko prognoza, a pogoda może być dla każdego odbierana w zupełnie inny sposób, w zależności od wrażliwości i od innych czynników, które nami determinują, które nas ukierunkowują. Przykładem niech będzie to miejsce, przykładem niech będzie ta sceneria, która, no właśnie, gdzieś w zapisie pogodowym, meteorologicznym wszystko wskazywało, że dzisiaj będzie bardzo wietrznie i będzie bardzo zimno i będzie bardzo nieprzyjemnie. A tymczasem pomimo tego, że jest zimno i wietrznie, jest piękne słońce i wrażenia, <laughs> emocje, uczucia, zapach i to wszystko, co jest tą oprawą, w której ja jestem osobiście, fizycznie tutaj, są niezastąpione. Dlatego nawet jeżeli czasami pojawia się jakaś, słuchajcie, chmurka na horyzoncie, za nią jest to wspaniałe słońce, które automatycznie wychodzi i dlatego zawsze tylko na nie czekajcie, jego wypatrujcie, ale też pomagajcie mu, aby tych słońc wokół nas w postaci nam przychylnych ludzi, sytuacji było więcej. My tworzymy sytuację, pamiętajcie, sobą, naszymi reakcjami, naszym nastawieniem, naszymi nawykami, tym, w jaki sposób odbieramy nawet coś, co bywa trudne, nawet coś, co bywa niewygodne. Możemy przekształcić w coś bardziej miękkiego, w coś bardziej sympatycznego.
Przepływowego, opływowego, bez kantów. I bez tych kantów właśnie zachęcam Was do tego miesiąca już w tym momencie, do tego maja, który niech będzie e, taki, słuchajcie, delikatny, niech będzie słoneczny, ciepły, e, obfity, jeżeli chodzi o to, co e, dla nas i nam sprzyjające. Bardzo Wam tego życzę, sobie również. I co? Przechodzimy do czytań. Bądźcie, pamiętajcie aktywności, bo to jest ta przepływowość energii. Nie zapominajcie o niej, ona jest równie ważna. Ja Wam szalenie dziękuję za to, że są wśród Was osoby, które zawsze pamiętają, zawsze się odzywają. I zachęcam wszystkich, którzy czują flow, czują bluesa, lubią naturalność i autentyczność, są za nią lub są z nią za pan brat, aby przybijali zawsze piątkę. Do zobaczenia. Trzymajcie się i zajrzyjcie do tych wszystkich profili, które w danym momencie Was interesują najmocniej, które czujecie, które, których jesteście ciekawi. Podzielcie się swoją opinią. Jestem, czekam na Was jak zawsze. Do usłyszenia, do zobaczenia i słoneczko dla Was uśmiechające się bardzo, bardzo, słuchajcie, ciepłym, wspaniałym, wytęsknionym, bym powiedziała wręcz, widokiem. Mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam, no gdzieś ta akustyka dzisiaj taka plenerowa. Do usłyszenia, hej!